Evgeniy Shikavka, napastnik Korony Kielce, porażka w Białymstoku z Jagiellonią zero do trzech. Co powiedzieć po takim meczu, Evgeniy? Ty część tego spotkania oglądałeś z ławki rezerwowych, później pojawiłeś się na boisku, masz pewnie swoje przemyślenia. Co możesz powiedzieć?
No, pierwsze musimy przeprosić ludzi, kibiców, którzy przyjechali na ten mecz, bo wiem, że dużo, dużo ludzi wierzy w nas i dopóki my mamy szans na utrzymanie, dopóki jakie ma, mamy szans, to my musimy po prostu oddawać wszystko na tym boisku. I wiem, że przyjechaliśmy do ciężkiego przeciwnika, który teraz lider ekstraklasy, ale ja wierzę, że z takim przeciwnikiem też można zdobyć na przykład jeden punkt w przypadku, jak przegrywasz mecz dwa zero. To jeszcze był nie koniec, ale mm, musimy też o tym pogadać i wyjaśnić to. Po prostu nie musimy, nie możemy odpuszczać do ostatniej minuty i musimy wierzyć, że możemy zdobyć punkt przy takim wyniku jak dwa zero. Mieliśmy kilka takich okazji, gdzie strzelasz na dwa jeden i już można odwrócić ten mecz, spróbować.
Wszystko się zgadza, Evgeniy, tylko że przegrywaliście już w siódmej minucie zero jeden, a tak naprawdę to była trzecia dobra okazja stworzona sobie przez Jagiellonię. Ten początek piorunujący w ich wykonaniu.
<clears throat> No tak, wiemy, że Jagiellonia potrafi grać krótkimi podaniami, wychodzić spod pressinga i to, że oni stworzyli takie dwie, trzy sytuacje w pierwszych minutach, to było e, bardzo dobrze z ich strony i po prostu mówię, że nie możemy tak bez jakiejś agresji, bez e, zaangażowania tak wychodzić po prostu i odpuszczać e, na początku. Później mamy taki przypadkowy karny e, i ja o tym jakby starał się po powiedzieć, że, że zrozumieli to z takiej sytuacji dwa zero, to czemu my nie możemy z takiej samej po prostu stworzyć dwa jeden z, z niczego na przykład. To czasami też może być i musimy w to wierzyć.
Wierzysz jeszcze w utrzymanie Korony w Ekstraklasie?
Tak, wierzę.
Z czego wynika ta twoja wiara? Bo tak naprawdę wyniki ostatnio się nie układają i praktycznie co kolejka tych, te, te szanse są coraz mniejsze.
<clears throat> Jak mówiłem wcześniej, że dopóki mamy jakieś teoretyczne szanse, to trzeba wierzyć. No, nie możemy po prostu zrobić, że co, nie wychodzić na treningi, nie, nie wychodzić na mecze, no takie, taka opcja po prostu niemożliwa i e, następny mecz gramy u siebie i po prostu też nie wiem, z czego tak wynika, że na przykład zagramy jakiś dobry mecz, który ma, musi nas e, jakby pchnąć do przodu, a później po tym meczu jakaś idzie jakiś taki spad, no tego po prostu nie rozumiemy.
Bartosz Kwiecień, kapitan Korony Kielce. Bartku, przestraszyliście się dwudziestu tysięcy kibiców białostockich, bo tak to wyglądało przynajmniej na początku pierwszej połowy.
Myślę, że nie. Yy, bardzo chcieliśmy, ale za bardzo bojaźliwie, tak jak pan powiedział. Weszliśmy w tę pierwszą część yy, pierwszej połowy i po stracie drugiej bramki tak naprawdę dopiero zaczęliśmy grać. To nie może tak wyglądać, że tracimy drugą bramkę i nie mamy nic do stracenia i wtedy każdy bierze odpowiedzialność gry na siebie. No. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć. No. Jest smutek, żal, zdenerwowanie, bo nie tak sobie wyobrażaliśmy ten mecz i ta trzecia bramka to już po prostu...
No właśnie, nie masz wrażenia, że Christopher Hansen to nie dość, że obnażył wszystkie braki Korony Kielce przez cały sezon. Często widywaliśmy takie sytuacje, trochę was też ośmieszył.
W pewnym sensie tak, tylko że nie chcę się tu gdzieś tam bronić. Nie poszlibyśmy na blok, ja i Hofi to strzela, to czemu nie poszliśmy, nie, nie próbowaliśmy blokować. No, tak naprawdę zrobił wszystko dobrze i na pewno za łatwo to było, <laughs> zdajemy sobie z tego sprawę i Dominik był zły po meczu i, i wszyscy. No ale to, że będziemy źli po meczu, po meczu to nic nie zmienia. No, musimy wierzyć, to nie możemy spuścić głów, bo, bo teraz to by było najłatwiejsze poddać się i powiedzieć, że już jest po wszystkim. Dopóki są szanse na to, żeby się utrzymać, to zrobimy wszystko, żeby, żeby, się, żeby się utrzymać. I dwa mecze na pewno niełatwe przed nami, ciężkie, ale liczę na to, że te wyniki gdzieś tam się pogadają, to szczęście się trochę do nas uśmiechnie i a my swoją robotę wykonamy, bo jeżeli my swojej roboty nie będziemy wykonywać, to, to jakby się te mecze nie układały, to nie będzie happy endu.
Najwyższa porażka Korony Kielce w tym sezonie, bo trzema różnicą trzech bramek żółto-czerwoni w tym sezonie nie przegrali. Były wyniki jeden trzy w Łodzi, w Szczecinie, ale zero trzy nie było. I tak się zastanawiam, jak to wpłynie na waszą postawę, na wasze morale przed arcyważnym i pewnie jeszcze wciąż istotnym, bez względu na wynik Puszczy Niepołomice, niedzielnym meczem z Ruchem Chorzów.
Tak jak mówię, ta trzecia bramka to już było Że tak powiem, inteligencja i mądrość Jagiellonii. My do początku drugiej połowy próbowaliśmy doprowadzić, chociaż strzelić tą bramkę kontaktową, bo mówiliśmy sobie w szatni, że ona może dużo zmienić. I nie udało się tego zrobić. Jagiellonia wykorzystała kontrę, miała dwie, trzy kontry w drugiej połowie i, i jedną wykorzystała. No. Wygrali dzisiaj lepsi. Mam nadzieję, że złość sportowa i, i to, że jesteśmy ambitnymi, ambitnymi zawodnikami, to pokażemy to po prostu w następnym meczu, bo, bo gadać i mówić to może każdy, a, a trzeba w końcu się wziąć i, i, i pracować i pokazywać na boisku.